No, kto przegra? Przegra Polska.
No, Polska zawsze przegrywa. Czarnogóra, nie wiem, może dobra jest.
Nie wiem, nie słyszałam o tym nic.
A znacie jakichś polskich piłkarzy?
Lewandowski, Błaszczykowski.
Polskich piłkarzy.
To wszystko, co znam.
I to było na tyle. <laughs>
Ale Lewandowski strzela bramki w Borussii Dortmund, a nie może się przełamać w reprezentacji.
Nie wiem, o kim to ostatnio coś tam jest na necie nagonka, że dla Polski nic nie strzela, a dla Niemców strzela.
To Lewandowski chyba? Nie? Nie wiem.
Ciężko będzie, ciężko uważam. Nie jestem fanem polskiej piłki nożnej, ale ostatnio się nie popisują moim zdaniem.
No ale wygramy ten mecz, jaki wynik obstawiasz?
Może będzie te 1-1.
Powinni dać radę, mają dobrą formę w ligach zagranicznych, strzelają cały czas bramki. Wszystko jest w porządku, ale jak można zauważyć, w każdym meczu tracimy mnóstwo goli, bo nie ma zgrania ze sobą i trener powinien coś z tym zrobić w końcu. Bo to nie ma większego sensu, żebyśmy w ogóle się pokazywali na arenie międzynarodowej z taką grą.
Może Robert Lewandowski się przełamie, może ten mecz wygramy, ale już do Mistrzostw Świata się nie zakwalifikujemy. Więc być może trzeba by było powoli zacząć myśleć o tym, żeby budować drużynę na następne mistrzostwa, ją prawidłowo prowadzić, nie zmieniać trenerów, no nie wiem, nie sprzedawać zawodników.
Myślę przede wszystkim, że Czarnogóra to jest zespół bardzo na podobnym poziomie co Chorwacja, więc będzie bardzo ciężko. Jednak myślę, że byłoby na pewno łatwiej, gdyby Lewandowski miałby jednak kogoś do pomocy na ataku, bo do tej pory, jak widzę, gramy z jednym napastnikiem, więc ale będzie ciężko, muszą się starać.
Myślę, że mają duże szanse. Czarnogóra nie jest aż taką silną drużyną. Powoli wychodzą z dołka, no miejmy nadzieję, że im się uda, ale wszystko jest możliwe, nie można lekceważyć przeciwnika.
No my tak entuzjastycznie, optymistycznie 3-1, nie wiem, może Angelika.
Też 3-1 obstawiam.
Także 3-1 to jest taki optymalny, optymistyczny wynik.
Przegra i tyle.
No, przegra jak zawsze.
Nie no, bo to Polska.
Polska zawsze przegrywa, ale Czarnogóra to też Polska.